Dzień dobry, szanowni państwo. Pan prezydent Andrzej Duda udaje się za chwilkę do Londynu, gdzie weźmie udział w dwóch bardzo ważnych wydarzeniach po intensywnym tygodniu, także i na Islandii, gdzie pan prezydent brał udział w politycznych rozmowach w ramach szczytu Rady Europy, tego szczytu, który odbywa się raz na kilkanaście lat, gdzie spotykał się z liderami środowisk politycznych, z głowami państw, prezydentami i premierami. Teraz czas na dyskusję z jednej strony z liderami światowego biznesu w ramach Wall Street Journal Council of Leaders. Takie duże wydarzenie, które jest organizowane raz na pół roku sukcesywnie w Stanach Zjednoczonych i w Londynie. To są ponad 100-120 najbardziej zainteresowanych także inwestowaniem biznesmenów z całego świata, zarówno ze Stanów Zjednoczonych, jak i z Europy. Oczywiście pan prezydent będzie zachęcał do inwestowania w Polsce, do rozwijania swojego biznesu także tutaj w Europie Środkowej i Wschodniej, oczywiście w pierwszej kolejności w Polsce. Rozmowy będą także dotyczyły przyszłej odbudowy Ukrainy, w której, mamy nadzieję, wielu polskich przedsiębiorców będzie brało udział. Dobre decyzje grupy G7 w Hiroshimie wskazują na to, że największe światowe gospodarki myślą o tym, aby także stworzyć instrumenty finansowe, z których ta odbudowa będzie finansowana, więc to nie polski podatnik, a światowe instytucje finansowe będą finansować ten proces odbudowy. W naszym interesie jest to, aby polscy przedsiębiorcy, zarówno ci duzi, jak i ci mniejsi, brali udział w tym procesie. Już dziś jest czas co do tego, aby planować proces odbudowy, także i we współpracy oczywiście ze światowym biznesem, który w każdym wypadku będzie zainteresowany inwestowaniem pod naszą szerokością geograficzną. Pan prezydent udaje się na to spotkanie po to, aby także tworzyć pewną atmosferę politycznego wsparcia i dobrej współpracy pomiędzy polskimi biznesmenami. W ramach tego wydarzenia będzie realizowany tak zwany Polish Afternoon, w ramach którego dyskutować będą przedstawiciele świata polskiej polityki, ale także przedstawiciele najważniejszych polskich przedsiębiorstw z sektora bankowego, z sektora energetycznego, także i prezes Giełdy Papierów Wartościowych. To jutro, a dziś po południu na zaproszenie strony brytyjskiej pan prezydent weźmie udział W londyńskiej konferencji bezpieczeństwa, która otwarta zostanie przez premiera Wielkiej Brytanii, pana Rishiego Sunaka. Zgromadzeni na tej konferencji najważniejsi eksperci z zakresu tematyki bezpieczeństwa będą oczywiście rozmawiać o tym, co dzisiaj dzieje się na Ukrainie, co dzisiaj dzieje się na wschód od naszych granic. Spodziewana oczywiście ukraińska kontrofensywa. Pan prezydent dostał specjalne zaproszenie do dyskusji z uwagi także i na naszą ekspertyzę, na naszą ponadprzeciętną wiedzę na temat tego, co dzieje się na wschód od naszych granic, w związku także z uwagi na fakt, że nasza analiza dotycząca polityki rosyjskiej i sytuacji w Europie Wschodniej przez ostatnie miesiące okazywała się trafna. Wielu więc ekspertów chce wsłuchiwać się w głos Polski. Tego polskiego głosu nie może tam zabraknąć. Pan prezydent będzie miał tak zwany keynote speech, jedno z głównych wystąpień i będzie to także okazja do kuluarowych rozmów zarówno z ekspertami bezpieczeństwa, tymi o przeszłości wojskowej, czyli byłymi generałami, jak i cywilnymi ekspertami i także i politykami. Więc te dwa główne cele tej wizyty będą realizowane dziś po południu i jutro. Tak jak mówię, z celem takim, aby przede wszystkim doprowadzić do większej skali inwestycji w Polsce, dużego biznesu, dużego światowego biznesu. Z drugiej strony spotkanie przygotowawcze, także i w kontekście zbliżającego się szczytu w Wilnie. Cały czas pracujemy nad tym, aby ta agenda szczytu natowskiego w Wilnie była jak najbardziej korzystna z perspektywy Polski. Mówię tutaj o dalszej adaptacji NATO do zagrożeń, do dalszej, czy o kontynuacji polityki obrony i odstraszania, odpychania Rosji jak najdalej od naszych granic z tą jej agresywną polityką i adaptacji sojuszu do strategicznego wyzwania, jakim jest i być może w najbliższym czasie ciągle będzie agresywna polityka rosyjska.
Nie zabraknie też oczywiście wątku polonijnego, bo to też jest ważne zawsze przy takiej
Pan prezydent ilekroć bywa w tych miejscach, gdzie znajdują się duże liczby Polaków mieszkających czy Polonii, tak jak właśnie w Londynie, nigdy nie zapomina o Polakach tamże mieszkających. Podczas ostatniej wizycie w Londynie odwiedzał Klub Polski, ten historyczny Klub Polski założony jeszcze w czasie II wojny światowej dla polskich oficerów, emigrantów. Tym razem pan prezydent uda się do Polskiego Ośrodka Społeczno-Kulturalnego, do POSK-u w Londynie, gdzie również spotka się z liderami życia polonijnego w Londynie. To, jak państwo wiecie, od 2015 roku dla pana prezydenta od samego początku jego kadencji jest bardzo ważne, aby utrzymywać kontakt z rodakami za granicą, rozmawiać o ich problemach, o ich wyzwaniach, ale jednocześnie także i zachęcać ich do powrotu do Polski. Wiemy, że w ostatnich latach ten trend powrotów z Wielkiej Brytanii, zwłaszcza na łono ojczyzny do Polski, nasila się. Uważamy, że Jest ku temu potencjał, aby te liczby wracających Polaków, zarówno tych młodych, jak i starszych, był coraz, coraz większy. W Polsce żyje się dobrze. Te wyzwania gospodarcze oczywiście, które przed nami stoją, dotykają w równej mierze, a może nawet bardziej inne państwa Europy Zachodniej, w tym także Wielką Brytanię. Wielu Polaków dostrzega jakby potencjał do życia już tutaj u nas w Polsce. Te trudne, trudne czasy lat 90. czy początku lat 2000, mamy nadzieję, są już za nami. Dzisiaj polska gospodarka rozwija się coraz lepiej, więc możemy też z czystym sumieniem zachęcać Polaków do powrotu.
Czy spodziewana jest rozmowa prezydenta Dudy z premierem Wielkiej Brytanii? I jak prezydent podchodzi do tych ustaleń, które zapadły w Hiroshimie na G7? Tam prezydent Zełenski miał cykl spotkań z liderami. To jest jakby ta kwestia też, o którą Polska bardzo mocno zabiega, więc jakie zdanie pana prezydenta też w tym temacie?
Pani redaktor, pan prezydent w ostatnich kilku tygodniach kilkukrotnie spotykał się z premierem Rishim Sunakiem, zarówno na Downing Street, jak i przy okazji innych wydarzeń, chociażby koronacji króla Karola, także i ostatnio na szczycie Rady Europy w Reykjaviku do takiego spotkania doszło, więc ta intensywność relacji polsko-brytyjskich jest bardzo wysoka. Wielka Brytania jest naszym ważnym sojusznikiem, także i podczas tej konferencji, londyńskiej konferencji bezpieczeństwa będzie okazja do rozmów i wymiany opinii z wieloma liderami. Tak jak mówię, premier Rishi Sunak otwiera tą konferencję, pan prezydent będzie brał w niej udział, więc tych kontaktów oczywiście nie zabraknie. Jeśli chodzi o efekty G7, Polska przyjmuje je z dużym zadowoleniem, jeśli chodzi o konkretne decyzje, tak dotyczące rozpoczęcia szkolenia ukraińskich pilotów na maszynach F-16. Od wielu miesięcy tak naprawdę zachęcaliśmy naszych zachodnich sojuszników do tego, aby rozpocząć to szkolenie, bowiem szkolenie trwa. To nie są dni czy tygodnie, to często są miesiące, aby móc w przyszłości mieć otwartą drogę do decyzji dotyczących przekazywania sprzętu najbardziej zaawansowanego technologicznie. Najpierw trzeba mieć ludzi, którzy są w stanie obsługiwać ten sprzęt, więc cieszy nas ta deklaracja strony amerykańskiej. Natomiast, tak jak mówię, my jako Polska przekazaliśmy już bardzo dużo sprzętu, przekazaliśmy bardzo duże wsparcie. Nasze samoloty F-16 na tym etapie przede wszystkim mają za zadanie, tak jak wielokrotnie pan prezydent Zwierzchnik Sił Zbrojnych wskazywał, ochronę polskiego nieba. Realizujemy także przy pomocy naszych maszyn misje air policingowe w państwach bałtyckich, ostatnio na Słowacji. To równie ważne, istotne zadanie. Teraz czas na naszych zachodnich sojuszników, aby postarali się także i przekazywać więcej tego sprzętu na Ukrainę, bo spodziewana kontrofensywa ukraińska, mamy nadzieję, czy powinna okazać się sukcesem taka, żeby móc finalnie doprowadzić do pokoju i stabilności.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.